Cześć, witajcie! Z tej strony bsm37, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zagramy sobie ogólnie w mini gierkę nową, taką na Hypixelu. Właściwie to nie nową, ale na moim kanale nową. Ogólnie nazywa się ona The Pit. I polega na tym ona po prostu, że walczymy w takiej dziurze z innymi graczami, więc słuchajcie, zobaczymy sobie, jak tutaj ta gierka będzie nam działać. No, ogólnie grałem już sobie dużo, jak widzicie mam level 69, więc spoko. No, ogólnie poszukałem sobie tutaj jakichś graczy, których możemy pozabijać. Ogólnie, jak widzicie, mam na razie żelazną zbroję tutaj, więc na razie jeszcze nie mam diamentowej. No tutaj zobaczymy, możemy trochę potrolować. No wszystko po prostu ogólnie. Tak, tutaj jak widzę już się nowi gracze jacyś pojawiają, więc słuchajcie, idziemy ich eliminować. Ogólnie jak zginę, to oczywiście tracę jakby zdobyte przedmioty. O, ale tego na przykład możemy teraz zabić. O! Kurczę. Chyba się nie uda. Jest! Udało się, ludzie. Ogólnie mam też coś takiego tutaj, takie złote jabłko, więc spoko. No i... O, tutaj widzę jest ten sam gracz chyba, którego wcześniej zabiłem i chyba mnie goni. Właściwie to obaj gracze mnie gonią. O, ale tego tutaj można znaleźć, jest strasznie nubem. O, ale jakiś plus przyszedł i ten. No ogólnie tutaj widzicie też na tabie jestem tutaj no troszkę słabszy niż inni. Tutaj najwięcej jest ludzi z levelem 100. Ale my tutaj pójdziemy po prostu na takich słabszych graczy kampić. Może jakiegoś lepszego pokonam? Nie wiadomo. Okej. Oj, i chyba zginę. No zginąłem niestety. No ale jak widzicie, nic się jakoś tu strasznego nie stało. Więc no. Tutaj są cztery takie biomy. Myślę, że ten jest tutaj najlepszy, bo to jest taki mini parkour. I tutaj bardzo fajnie można tutaj przed graczami uciekać. Że jak mnie na przykład tutaj ktoś teraz goni, o, to wtedy ja mu tak nagle stawiam i on spada. Ogólnie bardzo często tą metodę używam. Też także czasem tutaj się zmieniają mapki, ale jest chyba 5 mapek. Nie wiem. Coś takiego. Okej. O, gość ucieka ode mnie. O, myślę, że go nie widzę. Okej. No takie strzelanki tutaj z nim. Nie wiem, ja stąd idę. Okej, ogólnie na razie mam jednego killa. Myślę, że z tej serii będę robił takie challenge. Na przykład jeśli zdobędę jednego killa, to koniec filmu. Takiego typu odcinki.
Okej, chyba ten gość mnie goni? Nie, chyba już przestał. Więc dobrze. No, ogólnie co tutaj widać? No jacyś prosy walczą. O, ukradłem mu killa temu typowi, ale typ za mną nie. Więc no, o, na tego się może zaczaję. Aha, okej. Może jeszcze do niego przyjdę i go dobiję, ale nie jestem pewien. O, tutaj idzie jakiegoś diamentowego mnie, to ja idę na tę strefę zimową. Więc ten. Ogólnie tutaj ciągle jacyś ludzie zdobywają jakieś levele na czacie i w ogóle. No, ogólnie myślę, ludzie, że zaraz zmniejszymy sobie czat, bo tutaj za bardzo przeszkadza. Więc zaraz. To było chyba w chat settings. Nie, to nadal nie jest to i właśnie jakiś typ mnie idzie zabić. Więc po prostu jak tutaj zginę, to wtedy to zrobimy. Bo myślę, że po prostu na razie nie ma czasu. 3 serduszka. Myślę, że powinienem zrobić coś takiego. Okej, i teraz szybko muszę jakoś ten czat zmienić, tylko nie wiem, gdzie to jest. O, jest. Można zmniejszyć, więc ja tak zmniejszę. No dobra, więc wszystko spoko. Tutaj czat zmniejszony nie będzie nam przeszkadzał. No ja idę tutaj sobie kile jakieś pozdobywać. Więc no, chyba jakiś AFK. Nie, goni mnie właśnie. Okej. Postaram się tutaj też pozabijać. Okej, o nie. Zginąłem, ale mam na szczęście złote jabłko. Właściwie to jest złota głowa, tak to się nazywa tutaj na Hypixelu. The pit. O. Okej, zjadłem. Więc możemy jeszcze uciec. Strasznie dużo tutaj ludzi jest. Okej, zabiłem typa. No dobrze, ogólnie tutaj moim rekordem takich killów jest 5 killów na raz, zanim mnie ktoś zabił. Więc też fajnie. I nie wiem, czemu się zlagowałem przez chwilę. I nie wiem, ogólnie tutaj zrobiłem taki murek. Często jak mnie ludzie gonią, to właśnie taki sam tworzę. No i po prostu można tak to zrobić sobie. Więc też fajnie. No. Tak. No. Ogólnie teraz pójdziemy sobie do tych ludzi. O, może mi się uda ukraść tego killa. Może. Tak, chyba się uda. Nie, nie wiem. Nie wiem, ludziska.
A nie, ten gość ma pełne HP. Myślałem, że go gonią dlatego, że ma na przykład jedno HP, bo wtedy to się opłaca na przykład. Okej. Okej, chyba na razie nie żyje, bo mnie cała banda goni. Dobrze, no to idziemy dalej. Dobra, właściwie przestali mnie gonić. Więc fajnie. Tutaj też pustynna strefa jest fajna. O kurczę, właśnie próbuję wędką złapać. O, no i zginąłem, ludzie. O, ale tutaj na przykład można sobie na środek pójść i tu widzę, że... O, możemy na przykład tutaj iść, też to jest fajne do trollowania ludzi, bo jak ktoś cię goni, to można po prostu do lawy tak wbiec tutaj i im przed nosem kobla postawić. Postaramy się coś takiego zrobić. Na przykład jak ten typ mnie zacznie gonić. Okej, gonią mnie. Więc mamy przynętę. Gość we mnie próbuje strzelić, ale coś mu się nie udaje. I przestał mnie gonić, bo pewnie zna tego trolla, a więc pójdziemy sobie na przykład tutaj na ludzi kampić na górze. Ogólnie też na razie, jak tutaj patrzę sobie, odcinek trwa 8 minut, właściwie to 7 minut i 50 sekund. Ale no, tutaj nikogo nie ma. Myślę, że odcinek skończę, jak będzie gdzieś tak 16 minut. Coś takiego, nie wiem, to jeszcze 10 minut możemy tam. 18 myślę. Ok, tu jest jakiegoś gościa, widzę, ma mały level. No jest tam i ucieka właśnie. A, chyba go nie złapię niestety. Chociaż może jak tutaj postaram się używać skrótów różnych. Okej, inni już próbuję tego killa ukraść. Więc ja stąd spadam. Tutaj są jakieś goldy. Nie wiem. Dobrze. O nie, ten typ mnie chyba zacznie gonić i mogę na nim zrobić tego trolla. Peranka. Aha, przestał mnie gonić. Fajnie. Pójdziemy sobie, chyba jeszcze właściwie tutaj nie byłem na tej strefie. Takiej wiosennej. Nie, Boże, jakiej wiosennej? No zapomniałem, jak się nazywa XD. No okej. No jesiennej strefie, już sobie przypomniałem. Okej. Tutaj akurat nie ma różnych takich interesujących rzeczy. Ale jest jakiś gość. Nie wiem, ale jakby on ma już pełne życie.
Jakby jedna strzała mu zabiera 1 HP. Nie wiem, ja wolę uciekać to teraz. Chyba że możemy na nim tego pranka zrobić w sumie z obsydianem. Chociaż jestem teraz dosyć daleko i on mnie już przestaje gonić. No, ale teraz ten diaksowy nie, też mnie nie goni. Okej, gość mnie goni, idzie do mnie. Okej, spoko, zdobyłem killa. Ale mam prawie pół serduszka i diaksowi typie mnie gonili. Typowy? Typy? Diaksowe typy. Okej, tego myślę, że możemy się na niego tu zaczaić. Okej. Jest, mam tego killa. O, jeszcze jakiś gość przyszedł. Okej, zrobiłem 2 killa, ale jakiś gość do mnie zabił. Przyszedł i mnie zabił. 10 minut już nagrywanie trwa. Właściwie to już zaraz 11. No, okej. No tak, po prostu pochodzimy. Pozdobywamy jakieś kile. <gasps> Ludzie, wy to widzieliście? No i po prostu strzeliłem z łuku i akurat on miał jakieś pół HP i go zabiło, więc pog. Dobra, no to idziemy dalej. A, to akurat nie zadziałało. Okej, gość się na mnie uwziął, ale to jakiś inny go zaczepił. Bo teraz kolejny mnie goni, jakiś inny. Ale może mu się jakoś sksniemy. Chyba nawet wiem jak. A nie. Okej, typ tutaj też mnie ten. Myślałem, że był AFK. Niepotrzebny mi jest ten napierśnik, bo już sobie mam. Okej, to jest ma złoty miecz. No to uciekamy w takim razie. Ogólnie będę też robił takie odcinki z samego gameplaya, że tak bez moich słów, po prostu sam gameplay taki. Okej, zabiłem typa. Nice. 30 cobblestone'a, to w sumie tak rzadko jest to zrobić z 30. Normalnie to ja się respię, jak jest 24 jakieś. Dużo golda to można pozbierać tutaj.
Okej, tutaj znowu mogę, że tego gościa spróbuję zabić. Okej, muszę uciekać, muszę uciekać, muszę szybko i nie udało mi się uciec. Ale mogę się tu wydostać w sumie. Aha, tylko że jakiś gość we mnie strzelił. Nie wiem, co to jest ten event z jajkami, ale idę na razie po tego gościa, albo po tego, tak. Ten wygląda na takiego typowego nooba. Nie wiem, co to jest za skin. Interesujący. Okej, to było łatwe. Co mogę jeszcze powiedzieć? Na razie mam tutaj streaka 1, nie wiem. Może kiedyś zrobię na przykład film, że skończę tylko wtedy, kiedy będę miał 3 kile z rzędu, albo 5. 5 to jest na razie mój rekord. W sumie chciałem go kiedyś pobić. Na przykład będziemy może kiedyś robili live'a. Więc też fajnie. Ogólnie słuchajcie, już zdobyliśmy 41 subskrybentów, co jest naprawdę niesamowite. I ogólnie na 50, pamiętajcie, robię speciala, no więc warto subskrybować. Okej, tutaj gość chce się ze mną bawić. Nie wiem, ale ja idę. Oddalił się. Okej. Okej. Już naprawdę mało mi zostało expa tutaj, żebym wbił level 70. Może to jeszcze na odcinku zrobimy, chociaż wątpię. Więc po prostu idziemy dalej. O kurczę. Przez przypadek chyba F2 kliknąłem i zrobiłem screena, nie wiem po co. Tutaj też się nie opłaca wychodzić przed tą wodę, bo wtedy się ginie. Witam. Idziemy dalej. Jeszcze 3 minuty, myślę, że ponagrałem coś takiego i będziemy kończyli. Więc słuchajcie, tak. Idziemy. Nie wiem, szukam teraz jakichś graczy. Szkoda, że nikogo dzisiaj na przykład nie strollowaliśmy, że jak uciekałem, to mu postawiłem gdzieś tak kobla, żeby on spadł, bo to jest idealne miejsce do tego. Jakbym mógł tak teraz postawić. Chociaż nikt mnie nie goni. W sumie to mało teraz graczy naprawdę gra. Naprawdę mało, nie wiem czemu tak mało. A więc słabo, trochę słabo, no. Właściwie tylko tutaj są ci diamentowi ludzie.
I właściwie tylko niższy level ode mnie, a ten jakiś topik. Nie wiem, gdzie on jest. Pochodźmy sobie jeszcze tu, może poodkrywamy jakieś sekrety mapki. O, ktoś mnie goni, a nie, to jakiś diamentowy typ. <gasps> Chyba że może byśmy go strollowali właśnie. Nie, on ucieka. W ogóle ma tą pelerynę z żelaznym golemem, to jest rzadko dosyć, z Mineconu jakiegoś. Ogólnie też planuję zrobić film top 10 najcenniejszych kont w Minecrafcie. Ja tam będę pokazała na przykład konta, które mają różne nazwy, takie OG. Więc spoko. Ej, no strasznie mało teraz ludzi jest. To może teraz ja właśnie kogoś uda poprankować. Okej. Gość mnie goni. Chociaż nie. No nie wiem, słuchajcie, no już trochę nudno się tu robi, bo mało graczy jest naprawdę. Więc słabo. Ja trochę tu postrzelam. Okej, teraz jest idealny czas, żeby go sprankować. No nie, to nikt mnie nie chce gonić, słuchajcie. Więc myślę, że my już będziemy niedługo kończyć ten odcinek. Jeszcze tak z pół minuty może. Ej, to jest chyba naprawdę strasznie rzadki moment, kiedy tak mało ludzi gra tutaj. Nie, ogólnie ja zawsze jak wchodziłem, to było jakoś no dużo dosyć. Nie wiem, czemu tak nagle wszyscy wyszli. Może jest jakiś event na Hypixelu? Może wszyscy poszli grać w Bedwarsy? Nie wiem. Nie wiem, naprawdę ludziska nie wiem. I myślę, że w sumie będziemy już kończyli ten odcinek. Tak więc słuchajcie, jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie także zasubskrybować kanału. No a tymczasem co? Do zobaczenia, my się widzimy w kolejnym odcinku.